Moją pasją jest taniec, a może twoją są znaczki. Jeśli tak, to Klub Zbieraczy Znaczków Pocztowych o charakterystyce religijnej na coś Ciebie zaprosi w naszym programie. Już 8 listopada przenosimy się do Poznania na wyjątkowe wydarzenie. Klub Zbieraczy Znaczków Pocztowych o charakterystyce religijnej.
Jest to spotkanie kwartalne pod tytułem Święty Gabriel. Ja kiedyś zbierałem pudełka od zapałek, wiedziałem, że można zbierać znaczki, ale nie miałem pojęcia, że są skategoryzowane w ramach religii. Fajne wydarzenie.
Bardzo fajne wydarzenie, więc jeśli należysz do takich pasjonatów, to warto się tam pojawić i uzupełnić też swoją kolekcję. Nie zapominajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, oglądać nas na bieżąco na wszystkich social mediach kanału InicjatywaKatolicka.pl.
I do zobaczenia w programie Oto Nadchodzi. Pa!
Pa! Od 8 do 16 listopada zapraszamy do Czechowice-Dziedzice na pogłębienie ignacjańskie.